Ach, how to stracić osiem jebanych godzin. Dobra, idę do szatni. Kurtkę odłożę. Tak, to też. Dobra. Kurde, butów zapomniałem. Ja pierdolę. Kurde, nawet nic nie zjadłem. Dobra.
Czytałeś lekturę?
Kurde, jaką lekturę?
No jaki stał złapał kangura.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kto przeczytał lekturę?
Proszę pana, bo ja chcę nieprzygotowanie.
Teraz to chuja możesz mi zrobić.
Proszę pana, mogę do kibla? Srać mi się chce.
Srać mogłeś przed szkołą, teraz do tablicy przyjść.
Pana, no bo mi się giga srać chce, nie wytrzymam.
Mam to w chuju, odpowiedz mi. Zadam ci trzy pytania. Za każde jedno pytanie dostaniesz jeden punkt, a jak zjebiesz jakieś, to pół. Jasne? To zaczynajmy. Kto wygrał pierwszą edycję klatek?
Znaczy ja nie brałem udziału, ale jakbym brał, to bym wygrał. Pewnie zmywarka.
Kurwa wiedział. No dobra, to teraz kto wygrał drugą edycję klatek?
Yy, hi, hi, Odyn?
A już miałem cię ujebać. No dobra, ostatnie pytanie brzmi.
Szpana, zesrałem się, proszę szybko te pytanie. Szpana, jakiś ancyman za drzwiami.
Dzień dobry, przepraszam, przepraszam za spóźnienie.
Siadaj w ostatniej ławce! Albo nie, w pierwszej.
O kurwa.
Ile to trzydzieści jeden do potęgi trzeciej dzielone na pierwiastek z trzynastu i pół?
Ja spierdalaj, muszę się wysrać.
A już bym miał trzy na trzy. Dobra, kto następny?
Uff, dobrze, że ten chuj zapomniał o tej kartkówce o Hislopie.
Ja ci kurwa dam się tak odzywać. Pała!
Hmm, tak przeglądam sobie tego neta i widzę, że Ehekę mnie przegonił w topce.
Chyba otwieraj te drzwi, pus- pustaku.
Dzień dobry!
Dobra, jazda, dzień dobry.
Dzień dobry, moi drodzy.
Dzień dobry!
Szczęść Boże, zjebie.
Nie mówi się dzień dobry, tylko szczęść Boże.
Drogie dzieci, dzisiaj porozmawiamy o topce na CraftMC.
Proszę księdza, czy to prawda, że te kurwiszony z tego serwera podpierdalają content Sebixowi, czy nie?
Och, drogie dzieci, niestety, w tych czasach, gdy ktoś jest na dobrej drodze, to trzeba mu przeszkadzać.
O tym jesteś. A jeżeli chodzi o wiarę księdza w to, że topka jest sprawiedliwa, to co ksiądz myśli?
Yy, topka kiedyś była prawdziwa, dzisiaj jest zjebana w sto psów. Prowokacja top jeden.
Dobrze, dzieci, podmódlmy się w imię Gucia i Plac, Ojcze nasz, który jest.
Z Bogiem!
Na zadanie domowe macie znaleźć Jezusa w Pokikoksie, pamiętajcie, dzieci.
Proszę księdza, ale to jest pet.
Otóż to!
I chodzę do szkoły dobrze ubrana, szapala.
Witam wszystkich. Dziś się nauczymy, jak grać na fiucie. Przepraszam, na flecie.
<laughs>
Morda zjebie tu do śpiewania fasoli. Gucio, może ty? Ho, zaśpiewasz fasolę.
Dobrze. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Bardzo dobrze, Guciu. Otrzymujesz szesnaście emeraldów.
Jej!
Dobra, dzieci, na zadanie domowe macie wszyscy poszukać nut w głowie kawy. Może jeszcze coś tam jest.
Ojej, o. Ale dupa. Dobra, uh, zagadam. Hej, maleńka. Dasz mi może twój numer stanika, a nie numer telefonu? Wow.
Ojej, jasne ci podam. sto dwa, pięć, pięćset siedem, pięćset sześćdziesiąt dziewięć.
<laughs> sześć, dziewięć, kurwa, nie. Seks. <laughs>
Łatwo, przeproś mnie.
Dobra, spierdalaj, zabijam cię. Kurde, ale fajno.
A, ratuj, to może.
E, dymi się, dymi się, dymi się, dymi się.
Ej, bez kitu, uciekam, uciekam! Straż pożarna! Kurwa. Zatrzasnąłem się. Pomocy! Pomocy! Pomocy!
O. Co się dzieje?
Ratunku! Zwolnij mnie!
Guciu! Dobrze, Guciu, już cię ratuję.
Pomocy!
Guciu! Już!
O!
Czekaj!
Dziękuję! Opietam ci za to stówę.
Nie chcę pieniędzy, chcę ci wkręcić żaróweczkę.